Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Doki Doki Behind Closed Doors. Moi drodzy, w poprzednim odcinku Natsuki przeżywała kolejne bardzo dramatyczne momenty ze swoim ojcem. Natomiast bardzo fajna informacja jest taka, że wszystkie dziewczyny stały się troszeczkę bardziej świadome, przede wszystkim Sayori, i będziemy starać się pokonać Monikę. Monika musi powiedzieć papa, do widzenia. Zniszczymy po prostu Monikę i ojca Natsuki, i uratujemy Natsuki i będzie cudownie. Ja naprawdę chcę, żeby ten mod skończył się dobrze i naprawdę mam takie wrażenie, że ten modziak skończy się dobrze, że w dzisiejszym odcinku stanie się naprawdę bardzo dużo dobrych i przyjemnych rzeczy. Proszę. Proszę, nie róbcie nic złego. Już wystarczy w Doki Doki złych rzeczy. Generalnie ten modziak jest podzielony na różne party. W tym momencie jestem na trzecim parcie. I bardzo ślicznie dziękuję za tłumaczenie Dominikowi, Anecie, Potterhead, Kitsune97, Nikocem oraz Maruszce. Bardzo ślicznie dziękuję za tłumaczenie tego i właściwie kolejnego również parta, za to, że dzięki wam możemy ogrywać sobie dalej i dalej po prostu różne modziaki Doki Doki. Jak również Jerkowi, który nadzoruje tę grupkę i scalił te wszystkie osoby, by dla nas tłumaczyły te modziaki. Więc ślicznie wam dziękuję i zaczynamy, zobaczmy dalszą część tej historii. A ty, Monika, już przestań się tak uśmiechać. Patrz, nawet pan Misio cię nie lubi, nawet pan Misio chce cię zniszczyć, prawda, panie Misiu? Pan Misio spadł, bo po prostu boi się Moniki i chce ją jak najszybciej usunąć z tej gry. Tak, więc zaczynamy, klikamy nową grę i nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę, jeśli lubicie Doki Doki i chcecie więcej, więcej, więcej odcineczków z Doki Doki i w przyszłości więcej modziaków, no to dobijmy pod tym odcineczkiem takie 2500 lajków. Myślę, że jesteśmy w stanie coś takiego dobić i lecimy. Punkt widzenia Natsuki. Budzik w telefonie zaczął się drzeć w momencie, gdy wybiła godzina 7:30. Delikatnie ziewnęłam i podniosłam obolałe kości, by przetrzeć oczy. Biały pokój szaleństwa nie jest taki zły z czasem, gdy się do niego przyzwyczaisz. Natsuki, co ty gadasz? Jest tragiczny. Chciałabym, żeby chociaż dywan był na podłodze zamiast linoleum. Znalazłam swój strój z wczoraj i ubrałam go, równocześnie zauważając, że się uśmiecham. Idę znowu odwiedzić Urharę, a to oznacza, że cały dzień spędzimy w swoim towarzystwie. To brzmi bardzo dobrze, chodźmy do domku. Ojca nie było, gdy wróciłam, a gdy on wrócił, był zbyt zmęczony, by powiedzieć cokolwiek. Lubię takie dni, sprawiają, że żyje mi się łatwiej. Spojrzałam na mój nadgarstek i nic na nim nie znalazłam, mimo że wczoraj go rozcięłam. Tak jak wcześniej. Sayori potwierdziła informację, że Monika ukrywa rany, nacięcia i zadrapania. W większości tak, bym nie mogła ich pokazać Urharze. Kiedy się z nim wczoraj spotkałam, moich ran nie było. Te, które widział, zniknęły rano. Szczerze to myślałam, że to dziwne w tamtym momencie, ale nie wiem, może z góry założyłam, że się szybko goją i tyle. Cokolwiek Monika w tym momencie planuje, to nie chcę teraz o tym myśleć. I nie powinnam się ciąć, ale jest okej. To nie tak, że zamierzam to znowu robić. Po prostu ja Nie jestem pewna, dlaczego to zrobiłam. Może to przez utratę kontroli. Jedyną rzecz, jaką mogę potwierdzić, jest to, jak ostry jest nóż. Jestem bezradna wobec wszystkiego. <laughs> To miał być zabawny dzień. Nie mogę pozwolić sobie na odpłynięcie. Warcząc na siebie, że tak łatwo zgubiłam się we własnych myślach, poszłam obmyć twarz. Dobrze, Natsu. Uuu, jaka urocza łazienka. Przynajmniej tutaj masz różne rzeczy. Masz nawet kwiatka, Natsuki. No, ciesz się. <laughs> Po pochlapaniu wodą kilka razy poczułam się lepiej. Podekscytowanie dzisiejszymi wydarzeniami mnie przesiąknęło i znowu poczułam, że promienieję. Urhara chciał, żebym rozpuściła włosy, prawda? Cóż, skoro podoba mu się, to w porządku. Ostrożnie odwiązuję wstążkę i kładę na umywalce, po czym przeczesuję włosy palcami. Zostawię spinkę we włosach, nie lubię, gdy mi włosy opadają na twarz. Po zdecydowaniu, że ubrałam się odpowiednio, skierowałem się ku schodom. Zjem coś u Urhary. Gdy dotarłam do drzwi wejściowych, zauważyłam mojego ojca z rękami zaplecionymi na klatce piersiowej. Zamiast chusteczki w jego kieszeni zauważyłam nożyczki. Co będziesz robić? Zostaw mnie! Nie dotykaj mnie! To jest trochę dziwne. Nagle atmosfera w pokoju stała się zimna i napięta, oplata mnie jak mackami z cienia. Pewnie jestem zbyt podejrzliwa z przyzwyczajenia. Nie, nie, on jest chorym psycholem, uciekaj stąd. Wcześnie wstałaś. Chciałaś wyjść bez pożegnania, co? To nie jest zbyt miłe. Daj jej spokój. Ja chciałem cię obudzić, ale nie chciałam się z tym zmierzyć. Ale nie chciałam ci przeszkadzać. Nie sądziłam, że będziesz już na nogach. Zazwyczaj nie wstaję tak wcześnie, więc myślałam, że uda mi się prześlizgnąć. Cóż, Monika mi wytknęła, że nie spędzam z tobą porządnie czasu. Monika, dlaczego to robisz? Dlaczego nie możesz dać spokój Natsuki? Cały czas się wtrącasz, jeszcze namawia tego do złego. Ty, mendo, ty. Zasugerowałabyśmy razem zrobili ten cały plakat na festiwal czy coś. Nawet pożyczyła mi nożyczki, które w sumie są jej. Więc szukała okazji, by dać mojemu ojcu nożyczki. Serio, Monika, nieważne jakie wymówki znajdziesz dla swoich kłamstw, to zagranie jest po prostu słabe. W tym momencie to oczywiste. Nawet jeśli Sayori mi nic nie powiedziała, ja już jestem podejrzliwa. Mam na myśli, jaki przyjaciel idzie do rodziców przyjaciółki i daje im nożyczki? No to jest dziwne, czy wam się tak zdarzyło, że jakiś kolega bądź koleżanka poszedł do waszych rodziców, żeby wręczyć im nożyczki? Napiszcie teraz w komentarzach, jeśli wam się coś takiego stało. A jeśli wam się coś takiego nie stało, to napiszcie w tym momencie w komentarzach hashtag to jest dziwne. Tak, jeszcze takiego hashtagu nie było w komentarzach, więc teraz spamujcie, spamujcie w komentarzach. Również nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Jeśli lubicie oglądać Doki Doki i chcecie więcej Doki Doki, no to takiego super, super kciuka w górę. Dobrze. Panie tato, możesz zostawić te nożyczki i odejść. Równie dobrze mogła powiedzieć, masz do zranienia Natsuki i oszczędzić tyle ceregieli. O, To naprawdę miłe z jej strony i chciałabym zrobić z tobą plakat, jak wrócę już do domu. Zbliżyłam się do drzwi, a wzrok mojego ojca z twarzy przeniósł się na moje włosy. Gdzie twoja wstążka? Mówiłem ci, żebyś nosiła je codziennie, by wyglądać dla mnie uroczo. Co to za tekst? Dlaczego podważasz moje zdanie? Nie mogę powiedzieć, że je zgubiłam, ani że Urhara lubi, kiedy mam je rozpuszczone. To bardzo zły pomysł. Myśl, Natsuki, myśl! Ja zostawiłam je w domu Sayori przez przypadek, dlatego chcę wyjść z domu, żeby zabrać je z powrotem. Kłamiesz! Odejdź. Widziałem, jak w nich śpisz. Nie dość, że chcesz się wymknąć z domu, to jeszcze mnie okłamałaś i zignorowałaś mój rozkaz. Cóż, skoro nie obchodzi cię, czy jesteś urocza, to może całkiem zetnijmy twoje włosy. Nie, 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 nie dotykaj włosków Natsuki. Moje serce zamarło. Ton jego głosu wyraźnie wskazywał na to, że jego pytanie nie było retoryczne. Wyjął nożyczki z kieszeni i zanim mogłam cokolwiek zrobić, chwycił garść moich włosów. Zaciągnął mnie w kąt pokoju i zablokował ramionami, upewniając się, że nie będę miała dokąd uciec. Chcę widzieć w twoich oczach żal, gdy będę to robić. Kiedy uniósł moje włosy między palcami, nie mogłam się powstrzymać. Panika wzięła górę nad innymi emocjami i próbowałam wyszarpać ojcu nożyczki, siłując się z nim. Nie! Jego wyraz zmienił się z zadowolenia we wściekłość. Mogę poczuć gorąc z jego rozwścieczonego spojrzenia. Ty mała Zostaw Natsuki! Jak śmiesz mi się sprzeciwiać? Szarpię nożyczki, wykorzystując całą swoją siłę i desperacko trzymam jego ramię. Jednak mi się wyślizguje. Zanim zdążyłam zareagować, muszę patrzeć, jak jeździ ostrzem nożyczek po moim brzuchu. Znowu i znowu. Co? Jak to Monika? Punkt widzenia Andrzeja. Natsuki Nie, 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 nie Natsuki. Nie Natsuki! Czy to jest kolejny mod z kategorii Papa Natsuki? Nie, no nie róbcie mi czegoś takiego, ej no! Natsuki upadła na podłogę, trzymając się za swoją ładną, białą klatkę piersiową, która wypluwała krew. Leżąc na podłodze, jej ruchy zwalniają. Każde uderzenie serca wypluwa tylko więcej krwi z jej klatki piersiowej. Żałuję, że Urhara poprosił ją o rozpuszczenie włosów. Żałuję, że kiedykolwiek poznała Urharę. Nie leż tam tyle. Otrzymałaś swoją lekcję. Zróbmy teraz to połączenie czy coś. Jakie połączenie? Co ty jeszcze chcesz robić? Ale kolor spłynął z Natsuki i nie odpowiadała. Gdyby tylko Urhara wybrał Monikę. Natsuki? Wstawaj, cholera! Gdyby tylko Natsuki nie powstrzymywała Moniki od bycia z Urharą. Wygląda na to, że Natsuki została usunięta mimo wszystko. Cóż, nie potrzebujemy jego więcej, prawda? OS High...
No teraz, teraz, teraz został usunięty, super! Punkt widzenia Urhary. Ludzie, dzisiejszy dzień będzie genialny. Zamierzam zaskoczyć Natsuki i pojawić się przed nią w drzwiach. Chyba ci się nie uda zaskoczyć Natsuki. Chyba się raczej nie spotkacie, wiesz? Nie mogę się doczekać, aż zobaczę jej minę. Jak dotarłem do domu Natsuki, zauważyłem, że drzwi są uchylone. Uniosłem brew i zerknąłem do środka. Natsuki? Delikatnie wymówiłem jej imię, nie widząc żadnych śladów po niej. Dziwne. Może nadal śpi. Sayori zazwyczaj wszystko przesypia. Okej, wbijasz do jej pokoju. Kierując się na górę, stanąłem przy drzwiach do pokoju Natsuki. Po zapukaniu kilka razy wymamrotałem przeproszenie i delikatnie otworzyłem drzwi. Natsuki, ułożona tutaj. Ej, nie, nie, nie. Proszę mi nie psuć gry. Co się dzieje? Natsuki nie istnieje. Proszę mi nie psuć gry. Nie psujcie mi gry. E? Natsuki! Podparta w kącie, wyglądając jak porcelanowa lalka. Moja najlepsza przyjaciółka. Jej oczy są szkliste. Jej bluzka jest przesiąknięta krwią. Nie ma opcji, żeby sobie to sama zrobiła. Podejrzewałem, że boi się wychodzić z domu. Ja po prostu nie myślałem. Gdybym nalegał, żeby została, gdybym był bardziej stanowczy, może by mi powiedziała prawdę. Mogłem coś zrobić, mogłem temu zapobiec. I teraz jest martwa. No nie, ile razy mi już śmiercą Natsuki? Gdybym mógł cofnąć czas, ochroniłbym ją. Ale już jej nie ma. I nic tego nie zmieni. Nic, nic, nic. Ty mendo Monika, coś ty zrobiła. A wystarczyło tylko tego ojca usunąć. Halo? Jest tu tak ciemno. Cześć Sayori. Czy Sayori coś zrobi i postara się nas uratować? Poczułam crash gry, to była agonia. Dla ciebie to też nie mogło być o wiele bardziej zabawne, Andrzej. O, Sayori mówi do mnie, do mnie. Cześć Sayori. No, nie było zabawne. <laughs> Mówię do ciebie nawet nie wiedząc, czy tu jestem. Klikam cię. Gadam z tobą teraz. Zawiodłam. Powiedziałam, że usunę Monikę, jeśli zrobi cokolwiek Natsuki, ale tego nie zrobiłam. Cóż, nie wiedziałam, że jej śmierć była nieunikniona, że nie mogliśmy nic zrobić, nie mieliśmy żadnych możliwości. Gra próbowała przepisać się bez niej, ale nie mogę pozwolić Urharze zapomnieć. Nie mogę po prostu zastąpić jej, tak jakby nigdy nie istniała. Może być już za późno, ale spróbuję to naprawić. Jeśli ty usuniesz Monikę, ona z łatwością pociągnie nas za sobą. Ten świat odejdzie, ale jeśli ja ją usunę, odejdzie na dobre. A wtedy znowu zostanę przewodniczącą, więc będę w stanie z tobą porozmawiać i cię zobaczyć. Tak, dawaj, usuwaj.
Monika została usunięta! Zadziałało? Pierwszy raz! To jeszcze się chyba nie stało. Jeszcze nigdy nie doświadczyłem czegoś takiego, że Monika została usunięta. Już jej nie ma? Monika powiedziała na zawsze papa. Zadziałało? Czy mnie słyszysz? Słyszę, słyszę. Czy mnie widzisz? Widzę, widzę. Tak, widzę cię. <laughs> Jaj, też mogę cię zobaczyć. To jest straszne, więc wszystko idzie zgodnie z planem. Zobaczmy. Jest tutaj mnóstwo plików, to może zająć chwilkę, zanim znajdziemy odpowiedni. Wow! Wszystkie pozostałe pliki zniknęły, został tylko jeden. Zgaduję, że musimy wziąć ten. Mam nadzieję, że to coś da. Co ty chcesz tutaj? Ach, to nie brzmi dobrze. A, muzyczkę odpaliła, super. Konsolo, coś nie tak? Co to? Charakter... Jak Natsuki nie istnieje? Cóż, czy możesz się przywrócić tak, jak to było z Yuri? I tak, dobra, Natsuki została przywrócona. Cóż, wygląda na to, że zadziałało. Czy wróciła do swojego folderu postaci, Andrzej? Czekaj, czekaj, czekaj. Sprawdźmy to. Jest Natsuki, jest Sayori, jest Yuri. Tak, wróciła. <laughs> Jaj! Więc jeśli uruchomię skrypt ponownie... I... Naprawiło się! Cóż, jest tu ogromny skrypt, ale nie mogę zajrzeć wewnątrz go. Nawet jeśli nie wiemy, co nadejdzie, spodziewajmy się najlepszego. Zrobiłam wszystko, co mogłam. Teraz twoja kolej, Andrzej. Co teraz? Nie, dlaczego przywróciłaś ojca? Czekaj! Nie, nie, nie przywracaj ojca Natsuki! Nie jesteśmy lepsi niż wcześniej. Przepraszam, Andrzej. Wygląda na to, że znów będziemy mieli koniec, który przerwał grę. Nie tym razem! E? Nie, masz rację. Ty jesteś Urhara w tej rzeczywistości. Zostajemy przy naszym pierwotnym planie, ponieważ posiadanie killer CHR w kodzie spowoduje błędy, więc kiedy gra oczekuje od ciebie odpowiedzi, którą ścieżkę obrać, możesz sterować Urharą w kierunku jednego dobrego rezultatu. Możemy ją uratować. Jesteś dobrym przyjacielem, Andrzej. Dziękuję. Dziękuję za bycie tu dla nas, a nie ma problemu. Co teraz? Ratujmy Natsuki. Sayori wstaje i podchodzi do drzwi. Naprawdę powinnam zacząć nową książkę z serii o Markowie. Yuri dołącza do niej przy drzwiach, uśmiechając się nieśmiało. Ale jutro wszyscy będziemy razem, prawda? Natsuki zebrała wszystkie moje DVD na kolana i patrzy na mnie jasnymi oczami. Prawda! Bezpiecznego powrotu do domu, wy dwie. Patrzyłem, jak wychodzą i słuchałem, jak rozmawiały między sobą, zanim frontowe drzwi się zamknęły, a ja znowu zostałem sam z Natsuki. Dzisiaj naprawdę było zabawnie. Okej, czyli teraz mam po prostu nie pozwolić Natsuki chyba wrócić do domku. Albo pójść z nią, albo no generalnie jakoś ją ocalić. Nagle wzdycha, jakby jakaś myśl wpadła jej do głowy. Ale muszę już iść. Wciąż możemy się spotkać jutro, prawda? Mam przeczucie, że coś złego się stanie. To.
Nie musicie mnie pytać dwa razy. Zostaniesz na noc? Nocowanie? Nie mogę. Mój tata mnie zabije. Nie mogę zrobić nic, aby cię zranić, kiedy jesteś tu ze mną. Wiem, że nie chcesz, abym się wtrącał, ale chcę ci pomóc. On ci nic nie zrobi, Natsuki, jak tu zostaniesz naprawdę. Jestem tu dla ciebie, jeśli kiedykolwiek by ci się coś stało, nie wybaczyłbym sobie. Więc proszę, powiedz mi prawdę. Wiesz, że możesz mi zaufać, Natsuki. Kto jest tak głupi jak ja? Próbuję uspokoić ją żartem, ale jest spięta i niespokojna. Nie będę udawał, że wiem, przez co przechodzisz, ale możesz mi powiedzieć. Dawaj, Natsuki, otwórz się. Wiem, że to przerażające pokazać, że ktoś cię krzywdzi, ponieważ myślisz, że będzie gorzej. Obiecuję z ręką na serduszku, że jeśli zdecydujesz się mi zwierzyć, zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby ci pomóc. Wreszcie na mnie spogląda, a jej oczy są pełne łez. Urhara? Boję się mojego ojca, on mnie nienawidzi, on zawsze krzyczy, a kiedy jest zły, zaczyna mnie bić. On nigdy mnie nie karmi, to dlatego jestem taka mała. Obejmuję Natsuki moimi ramionami i trzymam ją naprzeciwko mojego bijącego serca. Nic, co robię, go nie uszczęśliwia, z wyjątkiem... Przestaje, a ja zaczynam głaskać jej włosy delikatnie, pozostając w ciszy. Cokolwiek powiem, może spowodować, że zacznie myśleć inaczej, a ja w końcu słyszę prawdę. On sprawia, że śpię w jego łóżku. To jest jeszcze bardziej chore. Jej głos jest prawie szeptem. I my nie śpimy. A czy ona ma na myśli... Spoglądam w dół na Natsuki z tym pytaniem w oczach, a ona smutno kiwa głową. To jest jeszcze bardziej chore niż myślałem. Ej nie, to jest już przegięcie. Trzeba go usunąć, trzeba go wywalić, trzeba go zniszczyć. I jak się go wywali, przywrócić i jeszcze raz usunąć. I tak w kółko. 1000 obrazów przewija się przez mój umysł, zaczynając od pobicia, drania na śmierć, a kończąc na wyprowadzeniu się z Natsuki do innego miasta, bez mówienia komukolwiek, gdzie się wybieramy. Kiedy uspokoiłem myśli i opanowałem złość, zauważyłem, że ona stara się wydostać z mojego uścisku. Puszczam ją i padam na łóżko. Więc wiesz już wszystko. Ociera łzy, spoglądając na mnie. Co teraz będzie? Idź go zabić, poinformuj policję. To ja lecę zajumać go. Nie, przecież on jest chyba szefem policji czy coś takiego, więc dzwonienie chyba na policję raczej by nie pomogło w tym przypadku. Poczekaj tu, okej? Naprawię to. Okej. Uważaj na siebie, Urhara. Spoko, dam radę. Wstałem, opuściłem mój pokój i poszedłem na dół, kierując się do kuchni. Dobra. Przeszukując narzędzia, znalazłem największy kuchenny nóż i schowałem go do torby. Wezwanie policji nie wystarczy. Zrobił za dużo złego, żeby tylko wylądować w więzieniu. Biorę sprawy we własne ręce. Kiedy wychodzę na zewnątrz, zaczynam obmyślać swój plan. I tutaj, moi drodzy, zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Jak to się wszystko potoczy, jak Urhara dojdzie do domku Natsuki i spotka się z ojcem Natsuki.
Ja chcę mieć dużo wyborów i chcę zniszczyć po prostu ojca Natsuki. To jest chore, co ten psycholog robił, naprawdę, nie. To jest już przegięcie, co nam Natsuki powiedziała, więc trzeba to tutaj zakończyć. Trzeba go usunąć jak najszybciej z tej gry. A tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Tymczasem trzymajcie się. Hejos!